No witajcie, słuchajcie, odkurzacz pionowy, ręczny. Nie jestem chyba już w stanie policzyć, ile takich odkurzaczy w tym roku przetestowałem. Około siedmiu, ośmiu, a może nawet dziesięć, ale tym razem jest to Chińczyk, który można kupić w serwisie AliExpress oczywiście. Kosztuje siedemset złotych, to model Redkey F dziesięć. Jeżeli jesteście ciekawi, co potrafi odkurzacz, który nie jest bardzo drogi, nie jest też tani, ale jest dobrze wyposażony, ale jak sprząta, w co jest wyposażony i jak sprawdził się u mnie w domu, no to oczywiście zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. Redkey F dziesięć Stick Vacuum Cleaner. Słuchajcie, ja naprawdę powoli zaczynam się czuć ekspertem, jeżeli chodzi o odkurzacze ręczne, pionowe, bo przetestowałem ich naprawdę sporo i na mój kanał, i na kanał Max Elektro. No i teraz w moje ręce trafił Redkey F dziesięć. Chiński odkurzacz, który jest do kupienia, już o tym mówiłem, wiem, ale powtórzę się, w serwisie AliExpress, czyli w chińskim sklepie. Jaki jest Redkey? No jeżeli chodzi o design, to musicie sami ocenić. Może się podobać, może przywodzić na myśl takie odkurzacze z design, może sprzed lat dziesięciu. To duży odkurzacz, ta jednostka centralna jest naprawdę dość spora. Waży około, no niecałe dwa kilogramy, kilogram osiemdziesiąt pięć gramów, a więc jeżeli chodzi o odkurzanie ręką, ręczne odkurzanie przy użyciu tej małej szczotki, tej szczelinówki albo takiej, no to ta ręka może w pewnym momencie się zmęczyć. Ale spokojnie, jeżeli chodzi o odkurzanie tą dużą szczotą, elektroszczotką, to tutaj ta waga nawet pomaga moim zdaniem, ponieważ lepiej ten odkurzacz, ta szczotka przywiera do podłoża. Ja mam takie doświadczenie. W środku znajdujemy oczywiście silnik, moc ssąca to dwadzieścia trzy kilopaskale, to bardzo dużo, od razu zaznaczam, a więc naprawdę jest w stanie wyciągnąć z podłogi wszystko tam, co tam znajdzie po prostu, czy z podłogi, czy z dywanu, z każdej, naprawdę z każdej powierzchni. Oczywiście pomaga mu w tym ta elektroszczotka, do której za chwilę przejdę.
Co mamy jeszcze? Zbiornik na kurz, prawda? Na kurz i brudy, który opróżnia się banalnie prosto, sorry, włosy psa, no ja odkurzałem tym odkurzaczem. To samo jeżeli chodzi o mycie, czyszczenie tej, tej części, bo tutaj sobie to wykręcamy, prawda? Mamy ten pojemnik, on jest, on ma pojemność zero przecinek sześć litra. Moje mieszkanie ma około siedemdziesiąt metrów kwadratowych, za jednym odkurzaniem nie byłem w stanie absolutnie zapełnić tego pojemnika. Mamy filtr, czyli mamy ten filtr taki, który zatrzymuje właśnie duży kurz, włosy i tak dalej, ta siateczka metalowa, stalowa, ją można oczywiście myć pod bieżącą wodą, tak samo jak ten pojemnik na kurz. W środku tutaj już nic nie, więcej nie znajdziemy, natomiast tu u góry mamy filtr. Filtr HEPA i to nie jeden i to jest naprawdę duże zaskoczenie, łatwo się go wyciąga, łatwo wymienia. Dlaczego to jest duże zaskoczenie? Bo zazwyczaj w tego typu odkurzaczach jest jeden filtr HEPA, a tutaj są dwa, drugi znajduje się z tyłu. Zobaczcie, też się łatwo go wyciąga, odkręca po prostu. No tu może trzeba bardziej przycisnąć, prawda, żeby to wykręcić, ale jest, jest. I te filtry, ten zestaw trzech filtrów powoduje, że ten odkurzacz naprawdę zatrzymuje wszystko w sobie, jak gdyby na tych filtrach i wydmuchiwane powietrze do naszego mieszkania z powrotem w czasie odkurzania poważnie jest czyste. Bardzo ładnie pachnie. Czy, znaczy normalnie pachnie, <laughs> nie fiołkami, nie, absolutnie, ale może tak, nie śmierdzi. Bo jak doskonale wiecie, w niektórych odkurzaczach, kiedy zaczynamy odkurzać, to po jakimś czasie pojawia się taki, nie wiem, zapach zgnilizny, odkurzania, fuj, no w każdym razie niedobry. W podstawie, w podłożu znajdujemy baterię. Baterię Samsunga, e, bardzo pojemną, wytrzymuje, jeżeli chodzi o odkurzanie, do sześćdziesięciu minut pracy, a więc jest to naprawdę dobry wynik. Tylko uwaga, uwaga, oczywiście mówimy tutaj o minimalnym trybie, jeżeli chodzi o moc e, odkurzania, bo u góry znowuż mamy panel sterowania i wyświetlacz. Teraz mamy tak, włączanie, prawda, tryb auto tu jest, co ja gadam. Włączanie jest tu, pod palcem, wciskamy i ono startuje, prawda? Natomiast, jak zobaczycie tutaj, są wskaźniki, prawda? Ten wskaźnik po lewej, świecący na niebiesko, mówi nam o mocy ssącej. Możemy sobie ją zwiększyć tymi przyciskami. Widzicie? O. Albo przełączyć w tryb automatyczny. W trybie automatycznym ten odkurzacz po prostu, w zależności od tego, co znajdzie na podłożu, albo na jakim podłożu jest, oczywiście to zwiększa lub zmniejsza moc ssania. I tutaj odniosę się do baterii, bo jeżeli włączymy tutaj maksymalną moc ssania, czyli te dwadzieścia trzy kilopaskale, to bateria wystarczy nam na około siedem osiem minut, co jest normalnym wynikiem, jeżeli chodzi o tego typu odkurzacze. Natomiast jeżeli będziemy odkurzać na minimalnym poziomie, na minimalnej mocy jak gdyby, no to wtedy możemy osiągnąć nawet to sześćdziesiąt minut. Natomiast jeżeli macie jakieś ogromne mieszkanie, no to fajnym rozwiązaniem jest to, że jednak ten akumulator jest wymienny, prawda? I możemy go, możemy dokupić drugi, jeden ładować, drugi, drugiego używać. No i to jest, można powiedzieć, dobrze przemyślane. Kolejny wskaźnik, który znajdziemy tutaj, poczekajcie, muszę to włączyć, znowu będzie trochę hałasowało, czyli ten po waszej lewej stronie, tutaj się świeci na czerwono, to jest wskaźnik, można powiedzieć, napełnienia zbiornika na kurz. Tutaj mamy także inne elementy, czyli na przykład zacięcie silnika albo zabrudzenie, zacięcie się tej szczotki, elektroszczotki, wałka, która tam się znajduje. Odkurzacz nas o tym poinformuje. No i odkurzacz, słuchajcie, jest względnie cichy, tak bym to określił, ponieważ jeżeli włączymy mu full power, no to wtedy robi się naprawdę głośno. I na full power, na pełnej mocy raczej, jeżeli ktoś jest w domu, chce odpocząć, czy nie wiem, wieczorem, lepiej nie sprzątać po prostu, no bo, no bo jest głośno, ale jest duża moc, no to co? No powinno być głośno, no i jest głośno. To jeżeli chodzi o jednostkę centralną, myślę, że tyle, co mogę Wam o nim opowiedzieć. Całość składa się banalnie prosto. Oczywiście mamy oznaczenia, kółdeczki, trójkąciki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast co do ładowania, no tutaj mamy taką stację ładującą, wieszak można powiedzieć, w który wkładamy sobie po prostu ten odkurzacz wraz z baterią, przymocowujemy do ściany, a tutaj zakładamy oczywiście akcesoria, czyli jedną albo drugą szczotkę. Możemy oczywiście równocześnie obie założyć. O, i tak to może wyglądać po prostu na ścianie, ale jeżeli nie chcecie robić dziur w ścianie, o, zapomniałem o tym filtrze, sorry. Jeżeli nie chcecie robić dziur w ścianie, to po prostu wystarczy, że podłączycie ładowarkę do akumulatora i ten akumulator albo może być tutaj zainstalowany, ale też nie musi, bo ładowarka wygląda tak i po prostu ją podpinamy w tym miejscu do baterii i to wszystko, i się ładuje. Tutaj mamy wskaźniki poziomu naładowania akumulatora jeden, dwa, trzy, trzy wskaźniki. Ja teraz szybko tutaj zamontuję brakujący element, bo przecież nie będę tak odkurzał. E, dobra. O, przekręcamy, mówiłem, i już jest zainstalowany. Jeżeli chodzi o akcesoria, no to mamy mm, szczotkę, szczelinówkę, czyli taką, która posłuży nam do odkurzania trudno dostępnych miejsc, jakieś narożniki przy listwach przypodłogowych, czy pomiędzy poduszkami na, na sofie. Ta szczelin, szczelinówka jest rozsuwana i ona się robi wtedy trochę dłuższa, nie jakoś bardzo, ale trochę, co może pomóc. Na pewno robi się węższa i cieńsza, a więc umożliwi nam to dostęp łatwy, łatwiejszy dostęp do różnego rodzaju szczelin właśnie pomiędzy poduchami, na przykład na sofie tam, gdzie śpi mój, mój pies. Druga szczotka, też na pewno znacie taką szczotkę, to jest szczotka do twardych powierzchni albo do, albo do miękkich. Możemy tą szczotką, w zależności od tego, czy ma włosie wysunięte, czy schowane, odkurzać firany, zasłony, rolety, Właśnie możemy odkurzać kanapę, sofę, fotel i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli wyciągniemy sobie włosie, no to wtedy to jest dobre do twardych powierzchni, do odkurzania po prostu mebli, stoły, szafki i tak dalej, i tak dalej. Znaczy, komputer możemy sobie też odkurzyć, jeżeli będziemy chcieli, czyli klawiaturę i co tylko chcecie generalnie. E, jakość wykonania. Ja nie mam zastrzeżeń do, co do jakości wykonania. Jest to taki typowy plastik, który jest stosowany właśnie w tego typu urządzeniach. Ja już nie, w niejednym odkurzaczu właśnie tego typu plastik widziałem e, i on się sprawdza jak najbardziej. No i przejdźmy do elektroszczotki, bo ona jest chyba tutaj najbardziej wypasionym elementem. Jest ciężka i to nie jest wada, ponieważ dobra szczotka, duża elektroszczotka powinna być ciężka, bo ona lepiej przywiera do podłoża. I w tym momencie, kiedy ją podłączamy do odkurzacza i włączamy odkurzacz, to dochodzi do tego jeszcze moc ssania, prawda, siła ssąca, która jeszcze bardziej przykleja ją do podłoża i wtedy ona po prostu lepiej sprząta. Mamy tutaj oczywiście szczotkę z silikonowym włosiem, znaczy z silikonem i z włosiem, o tak to wygląda. Bardzo łatwo się ją czyści. Tutaj mamy przycisk, jest napisane push, robimy push, naciskamy, wysuwamy i w tym momencie, jeżeli tutaj nam się zawiną jakieś włosy ludzkie, psie, sierść i tak dalej, po prostu przecinamy nożyczkami, e, e, czyścimy i zakładamy z powrotem. Bardzo ważna sprawa, kółka. Kółka są gumowane, są duże. Dzięki temu bardzo łatwo manewruje się po podłodze, po, no po prostu po powierzchni, którą odkurzamy. Naprawdę robi się to rewelacyjnie. Samo odkurzanie, jeżeli można tak powiedzieć, no jest w miarę przyjemne, jeżeli w ogóle odkurzanie może być przyjemne. Chodzi mi o to, że po prostu odkurzanie tym odkurzaczem e, idzie szybko, łatwo i wygodnie. No i rura, przedłużka. Rura jest też troszeczkę inna, ona jest grubsza niż spotykane w innych odkurzaczach, ale to wynika z tego, że ona jest łamana po prostu. Zobaczcie, co nam może pozwolić na lepsze dotarcie do trudno dostępnych miejsc pod szafkami, pod meblami, pod sofą, pod fotelem i tak dalej, i tak dalej. Nie powiedziałem jeszcze Wam o jednej rzeczy. Elektroszczotka ma sześć diod L E D, które pomogą nam w sprzątaniu, bo one naprawdę pomagają. Ja jestem, będę to powtarzał, zwolennikiem właśnie takiego rozwiązania, kiedy to elektroszczotka ma podświetlenie, bo naprawdę lepiej się sprząta, więcej widać i dokładniej po prostu posprzątamy. No i mamy też w zestawie zapasowy filtr HEPA. E, dokładnie. Słuchajcie, jak się odkurza tym odkurzaczem? Moim zdaniem Jest ok. siedemset złotych kosztuje, co jest taką ceną, powiedzmy, no nie najwyższą, mówiłem o tym, ale też nie najdroższą. W tej cenie można kupić właśnie tego typu odkurzacz, ale słuchajcie, ten odkurzacz na pewno jest bardzo dobrze wyposażony w różnego rodzaju akcesoria, czego nie można powiedzieć o konkurencyjnych produktach. Ma ogromną siłę ssania, dwadzieścia trzy kilopaskale, czego też nie można powiedzieć o wielu konkurencyjnych urządzeniach, które bywają droższe od tego Redkeya F dziesięć. A więc jeżeli zastanawiacie się nad kupnem odkurzacza ręcznego z AliExpress, to powiem Wam tak, jeżeli chodzi o jakość odkurzania, o kulturę pracy, o komfort odkurzania, o wyposażenie, o czas pracy na baterii, nie mam żadnych, absolutnie żadnych zastrzeżeń. To samo jeżeli chodzi o elektroszczotkę. Przywiera do podłoża, dobrze zbiera wszystki kurz, brud i tak dalej. Radzi sobie nie tylko z drobnym, z drobnym kurzem, ale także z różnymi dużymi elementami, które znajdują się na, mogą znaleźć się na podłodze. No i akumulator wymienny to też ma ogromne znaczenie, duży czas, długi czas na pracę na baterii. Natomiast niestety też długi czas ładowania tego akumulatora, co może być odebrane jako wada, bo na, na pełne naładowanie tego akumulatora musimy poczekać prawie pięć godzin. A więc no, to trochę jest. Było, nie było. Kochani, na AliExpress są różne odkurzacze, tańsze, droższe. Ja uważam, że jeżeli wybierzecie Redkeya F dziesięć, to będziecie z niego naprawdę zadowoleni, bo on zrobi to, do czego powstał, czyli bardzo dobrze odkurzy wasze podłogi, meble, kanapy, sofy i tak dalej, i tak dalej. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że zainteresował Was ten odkurzacz. No i co? No ja zabieram się dalej do odkurzania, prawda? No bo co? Trochę poodkurzałem, to jeszcze będę dalej odkurzał. Jak się ma psa, to trzeba odkurzać codziennie. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć!